Dzień dobry w nowym dniu. Dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek z naszej budowy. Mało zmian u nas, ale naokoło bardzo dużo. Dlatego witajcie, Michał Dudkowski, kanał YouTube, Filipiny, Walencja, Negros Oriental. Za moimi plecami jest nasz resort i nasz dom z siłownią i basenem. Ale pokażę Wam, tutaj mamy nowego sąsiada. To jest taki, taki wychudzony konik, jakbyście zobaczyli. I tam powstaje właśnie takie małe kondominium. Będą yy, mieszkania na dole i na górze, prawda? sześćdziesiąt, sześćdziesiąt metrów na dole, sześćdziesiąt metrów na górze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć z jednej strony, sześć z drugiej. Będzie po środku basen. Tutaj troszeczkę zrobili więcej. Zrobili, widzicie, e, płot z drugiej strony. A u nas wylali już wszystkie. Pójdziemy teraz do nas, pokażę Wam. Nie dopytałem się, ale prawdopodobnie to są... Tutaj będzie wzmocnienie do tego, że będzie parking podwyższony, więc muszą zrobić lekkie zbrojenie. Większość już filarów jest wylanych. Jak widzicie. Jeszcze zostały raz, dwa, trzy. Teraz musimy poczekać, aż wyschną. Basen zostaje taki, jaki jest. Jakoś w ciągu dwóch tygodni zacznę robić fundamenty pod e, moją siłownię tutaj. Powoli ściany zaczynają stawiać. Tam gdzie filary już, zobaczcie jak te wyglądają filary. Nie wziąłem miarki. To są filary. To będzie prąd oczywiście, gniazdka do prądu. I zaczynają stawiać ściany.
One, two, three, four, five, six, seven. There are seven.
Seven here, few there. Tak około dziesięciu osób pracuje.
They give only small.
Tu będzie ściana z naszym telewizorem. Słuchajcie. Zostały jeszcze do wylania filary w środku domu. O, tam właśnie wylewają kolejny filar. Chłopaki. Ogólnie dom będziemy chcieli, żeby z tej strony cały był otwarty. Poza naszym studiem to będzie, będą, będą przesuwane drzwi. Ręczna robota. Tu już wylane, powoli zaczynają stawiać gdzieniegdzie ściany. No i zobaczcie, wszystko jest zalane w środku betonem. Tak. Nie będę teraz w to kopał.
Tu będą drzwi, prawda? Tu będzie ściana i to będzie nasze studio. Tutaj. Powiedziałem, powiedziałem, że chcę studio bez okien, tylko drzwi, bo będziemy mieć własne oświetlenie i klimatyzację. I to będzie takie jakby na nasz, nasze miejsce, prawda, do pracy dla, dla mnie i Jerlin. A tu już powoli stawiają ścianę. Dzisiaj te raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć filarów zrobili z tego co widzę. Hi.
Bebe, they divided the people ten per building.
Yes? Repeat?
ten per construction.
Ten here, ten there.
No, ten only all in all.
Aha. Okej, to jak słyszeliście, na dzień dzisiejszy, na tym etapie, na naszej budowie jest dziesięć osób. No i to idzie, wiecie, swoim tempem, prawda?
ten employee.
Wiadomo, trzeba poczekać, aż filary wyschną. Te są, te są chyba jedne z najstarszych. To już widać, powoli, powoli wysychają. E, powoli kładą e, już ściany.
Kinsa inyo foreman diri kuya? Asa inyo foreman? Buboy?
Jerlin się pyta, gdzie jest majster.
Ah, katong niwang dito si
O, i tam zaczęły się robić u Briana postępy na budowie, jak widzicie. Powoli przygotowują się do robienia tego sufitu.
The foreman is there. That
It's okay. I don't need now. I see it's, it's, it's growing. Slowly it's growing.
Yeah, because only ten people is working.
Tak. Najważniejsze, że powoli rośnie, prawda, i, i codziennie widzimy jakieś zmiany. Teraz, jak już pojedziemy do Polski, będą bardzo dużo zmian, no bo będą kładzione płytki, prawda, przyłącza wszystkie. Będziemy robić też wystrój, troszeczkę można powiedzieć zdalnie, przez Agnes. Więc ten początek był może trochę nudny, teraz będzie ciekawiej, mam taką przynajmniej nadzieję. Zwłaszcza jak już położą dach i będą dalej wyko- wykańczać. Wiecie, jeśli pracuje dziesięć pracowników, dziesięć osób, to i tak spokojnie się wyrobimy. Tym bardziej, że to są takie rzeczy, żeby, wiecie, no, żeby zaoszczędzić na, żeby ludzie po prostu się nie nudzili, no. Po co mamy płacić pieniądze za to, że ktoś siedzi i nic nie robi, prawda? Dwóch pracuje, a trzech ogląda. Ja to w zupełności rozumiem i coraz mniej się martwię, że będzie jakieś za duże opóźnienie. Na bank będzie otwarcie oficjalne w marcu, no i dla patronów, dla, dla przyjaciół będzie w... E, stanę sobie na tym, w lutym.
W listopadzie będzie montaż pierwszej części siłowni. Tak naprawdę pierwszej części, ale tak jak widzieliście, będzie to sześćdziesiąt siedem procent siłowni. Tylko będzie, zabrakło mi jeszcze, nie zamo-, zamówiłem, e, maszyn, prawda? Na nogi, takie wiecie, z, z maszyn takich do, z wyborem, e, obciążenia. What do you think, baby? Our construction site.
It's okay. ten worker per day.
Poczekaj. Nasz home.
No, it will be done after two years.
<laughs> Yes.
Yeah, slowly by slowly. What's wrong with that?
Okay, you stay in Poland and I go here.
Okay.
Alive.
Okay.
<laughs> Jerlin zawsze sobie żartuje, mówi, że dwa lata jeszcze. Nie, to nie jest prawda. Za dwa miesiące będziemy już tutaj widzieli prawie wszystko bez wykończenia w środku.
You think about it. Hi, sir.
Hi. To jest nasz y, majster, czyli szef budowy. E, szef budowy domu, prawda? Bo mamy ogólnie trzech majstrów, trze-, trzech szefów budowy, można powiedzieć. Jeden jest odpowiedzialny za dom w tym momencie, jeden za, e, unit i jeszcze jest ogólny, który nimi zarządza, plus jeszcze oczywiście mają specjalistę od elektroniki i tak dalej, i tak dalej.
This is much, much more faster. The foreman here is okay.
A co tutaj się nadzia-, zdziało z waszymi pokojami do wynajęcia?
This is much, much more faster.
Co, faster?
Yeah, because when I arrive here, they're not they they change everything. The foreman here is very fast in making.
Idzie powoli, prawda? Tutaj jeszcze do tego dojdzie ziemia, kamienie i wylewka. To będzie poziom zero, prawda? Więc wszystko idzie dobrze. Tutaj widzicie, więcej nie jest potrzebne osób, bo oni sobie muszą zrobić tutaj, y, szalunek pod wylanie filarów. Będzie wszystko dobrze. Już niektóre chyba są wylane, prawda? Potem ściany, wszystko. Jak dla mnie bardzo dobrze. Nie ma co narzekać.
Ay, kuya.
Pamiętajcie, że mamy Patronite, na którym możecie dołączyć do nas i nas wspierać, a wszystko, co wydacie na Patronite, będziecie mogli wydać u nas w resorcie. Małym to małym, ale na pewno dobry klimat. Możemy się spotkać, potrenować i napić czegoś dobrego.
Be careful, oy.
<laughs> Piszcie w komentarzach, co myślicie o kolejnym postępie na budowie. I, a my się zabieramy poszukać troszeczkę innej rzeczy. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym vlogu. Dziękuję oczywiście wszystkim patronom za wsparcie. Cześć!